Jan Chrzciciel stał wraz z dwoma swoimi uczniami i gdy zobaczył przechodzącego Jezusa, rzekł: Oto Baranek Boży. Dwaj uczniowie usłyszeli, jak mówił, i poszli za Jezusem. Jezus zaś, odwróciwszy się i ujrzawszy, że idą za nim, rzekł do nich: Czego szukacie? Oni powiedzieli do niego: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: Chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka, i tego dnia pozostali u niego. Było to około godziny 10. Jeden z dwóch, którzy to usłyszeli od Jana i poszli za nim, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Ten spotkał najpierw swojego brata i rzekł do niego: Znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa. I przyprowadził go do Jezusa. Jego rzekł: Ty jesteś Szymon, syn Jana, ty będziesz nazywał się Kefas, to znaczy Piotr. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Są, bracia i siostry, w naszym życiu takie wydarzenia, <clears throat> które nasze życie zmieniają, w każdym razie nadają nowy kierunek, nowy sens naszemu życiu. I na ogół pamiętamy je przez całe życie. Każdy z nas, myślę, że takie doświadczenie ma, nosi w sobie spotkanie kogoś, czy jakieś wydarzenie, czasem nawet i wydarzenie trudne, bolesne. Święty Ignacy został raniony kulą armatnią w obronie <clears throat> Pampeluny i to wydarzenie trudne dla niego i niebezpieczne nawet dla jego życia stało się punktem zwrotnym w jego życiu. Ja sam przypominam o pewnym spotkaniu, które miało miejsce przeszło 50 lat temu w moim życiu, które zapoczątkowało zmianę mojego życia. To są, myślę, cenne wspomnienia, które pozostają w nas. I o takim wydarzeniu również mówi dzisiejsza Ewangelia. Wydarzenie, które pierwsi uczniowie zapamiętali. Było to około godziny 10, czwartej po południu. Czyli to musiało głęboko im zapaść w pamięć.
I tutaj słyszymy o tych dwóch uczniach Jana, Andrzeju i drugi najprawdopodobniej sam Jan. Akurat są wśród uczniów Jana Chrzciciela. Być może, tak mówiąc nieco żartobliwie, chcieli sobie zafundować jakieś rekolekcje takie na pustyni z Janem Chrzcicielem. Myślę, że później wrócili do swojego zawodu, czyli do rybołówstwa. Później Pan Jezus ich jeszcze powołuje nad Jeziorem Galilejskim. Ale w każdym razie tutaj są, po tej stronie Jordanu. I Jan, który nieco wcześniej mówi o Jezusie, doświadczył wielkiej teofanii Boga nad Jordanem, kiedy Jezus wstępował do chrztu. I mówi o Jezusie, to jest ten, o którym powiedziałem, po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością. I dzisiaj nazwał go Barankiem Bożym. I dzisiaj podobnie Jan czyni to w obecności owych dwóch uczniów. Jezus przechodzi, Jan Chrzciciel mówi, oto Baranek Boży. Dla uczniów jest to wstrząs, dla tych dwóch uczniów, dla Andrzeja i tego drugiego. Dlaczego? Przecież poznali Pismo Święte, znali proroctwa, znali zapowiedzi dotyczące Mesjasza, znali symbolikę baranka paschalnego, który ratuje naród wybrany od anioła niszczyciela. Znali również pieśni sługi Jahwe z proroka Izajasza, szczególnie czwartą pieśń sługi Jahwe, gdzie jest mowa o tajemniczej postaci, która idzie bez żadnej winy na śmierć, biorąc na siebie grzechy innych i otrzymuje władzę. Jest wywyższony. Tajemnicza postać, przypominamy sobie, że to nawet dla wielu ówczesnych było trudne do zrozumienia, bo mieli w głowach pojęcie Mesjasza chwalebnego, zwycięzcę, wyzwoliciela, na podobieństwo wielkich królów Dawida czy Salomona. Przypominamy sobie, jak ów Urzędnik etiopski jedzie wozem i czyta proroka Izajasza, prawdopodobnie jeden z tak zwanych bojących się Boga, albo może nawet i prozelita, ten, który już przyjął judaizm, czyta, ale nie rozumie. Akurat tam Filip przechodził, posłany tam przez Ducha Świętego, i on się go pyta, o kim to prorok mówi? I Filip mu wytłumaczył, o kogo chodzi, o jakiego baranka chodzi. A zatem nie dziwimy się, że dla uczniów był to wstrząs i dlatego idą za tym tajemniczym człowiekiem, którego Jan określił mianem baranka Bożego. Idą, Jezus się odwrócił. Jezus, jeśli ktoś go szczerze szuka, zawsze zwraca się ku temu szukającemu. Nie odwraca się plecami. Zwrócił się do nich i spytał, czego szukacie? Oni mówią, Rabbi, gdzie mieszkasz? Owo mieszkać to jest słowo bardzo tajemnicze u świętego Jana. Ono nie tylko znaczy mieszkać, przebywać, bytować gdzieś, znaczy również trwać. Na przykład w alegorii o krzewie winnym i latoroślach. Ten, kto trwa we mnie, to jest to samo słowo użyte tutaj. Czyli ten, kto mieszka we mnie, ma życie w sobie. Zaproszenie dla każdego z nas, żeby mieszkać u Jezusa, żeby trwać w Jezusie. To jest właściwie, można by powiedzieć, jakaś ilustracja do pierwszego czytania. Ten, kto trwa w Jezusie, jest w Bogu. Trwa w nim nasienie Boże. Narodził się z Boga. Jest dzieckiem Boga. Postępuje tak jak Chrystus, miłując Boga i braci. Boga ze wszystkich sił, a bliźniego jak siebie samego. To jest w istocie fundamentalne przykazanie, które Jezus wykonał do końca i w pełni.
I do tego my również jesteśmy zaproszeni. Trwać w Jezusie. I to właśnie znaczy to, o czym mówi także alegoria o krzewie winnym. Trwać w Jezusie, mieszkać w Jezusie, to znaczy się żywić się Jego życiem, tymi sokami, które od Niego płyną, żeby być latoroślą przynoszącą owoc obfity. Ale jest w tej Ewangelii również coś ważnego dla nas, a mianowicie owi pierwsi uczniowie, Andrzej i Jan, są tak przepełnieni <clears throat> tą radością spotkania Mesjasza, spotkania Baranka Bożego, że nie mogą się tym nie podzielić. I kiedy Andrzej spotyka swojego brata Szymona, mówi do niego: znaleźliśmy Mesjasza. I przyprowadził go do Jezusa. Jezus, który zna serce człowieka, który wszystko zna, wie, jak się nazywa Szymon, mówi: teraz będziesz się nazywał Kefas. Nadaje mu nowe imię, nową tożsamość, co jest zresztą potwierdzone we wszystkich Ewangeliach. Ale chcę zwrócić uwagę na to, że to jest piękne słowo, które mówi również o naszej misji. Każdy z nas otrzymał to imię, które jest imieniem w Bogu. Właściwie można powiedzieć, że otrzymał to nowe imię w Chrzcie Świętym. To było fundamentalne spotkanie, o którym nawet nie mamy żadnej świadomości, w przeciwieństwie do tych spotkań z ludźmi, przez których Chrystus przemieniał, kształtował, przekierunkowywał nasze życie. A przecież to jest fundamentalne spotkanie. To jest właściwie fundament naszego dziecięctwa Bożego. Chrzest sprawił, że jesteśmy dziećmi Ojca i braćmi i siostrami Jezusa. I to również jest zaproszeniem, jest misją dla każdego z nas. Otrzymaliśmy tam Ducha Chrystusa zmartwychwstałego, żeby innych przyprowadzać do Jezusa. Ktoś może powiedzieć, no ja to się do tego nie nadaję, nie mam żadnych zdolności. Każdy z nas na swój sposób może to czynić. Przez dobre słowo, przez modlitwę, przez przykład.
Przez napomnienie również, kiedy trzeba, z miłością oczywiście. Niech te nasze wspomnienia, spotkania z Chrystusem przez ludzi, bo to na ogół dokonywało się przez innych ludzi, czasem przez jakieś szczególne natchnienie, ale na ogół to przez konkretne wydarzenia. Niech one nam również przypominają, że i my jesteśmy do tego powołani, żeby innym pomagać znajdować ich drogę do Chrystusa, żeby i oni mogli mieszkać u Chrystusa, żeby mogli trwać w tym krzewie winnym, który daje życie.
Dzięki za wspólną modlitwę. Zachęcam Was do tego, żeby dać kciuka w górę, nacisnąć subskrypcję i dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych naszych materiałach. Jeśli chcecie też nas wesprzeć, pracę naszego centrum, to znajdziecie numer konta w opisie, żeby zrobić przelew albo takie linki do szybkich przelewów. Mamy też profil na Patronite. Jak ktoś chce w taki sposób nas wesprzeć, to też jest to możliwe. Za każde wsparcie wielkie dzięki. I jeśli chcecie jeszcze chwilę potrwać w Bożej atmosferze, to znajdziecie tutaj odnośnik do teledysku Mocnych w Duchu.